Strefa aktywności w Staszowie oficjalnie otwarta. Nowe miejsce rekreacji dla całych rodzin powstało nieopodal placu zabaw przy Staszowskiej Publicznej Szkole Podstawowej nr 3. Inwestycja realizowana wspólnie przez gminę Staszów i lokalną grupę działania Białe Ługi kosztowała 615 tysięcy złotych. Odwiedzając strefę aktywności w Staszowie, nikt nie będzie raczej narzekać na nudę, na całe rodziny czekają gry i zabawy, które z pewnością umilą wolny, wspólnie spędzony czas. Można pograć w szachy, minigolfa, powalczyć z kuleczkowym labiryntem lub pograć w kręgle. Wiceminister Anna Krupka w dzień otwarcia nowego miejsca rekreacji i aktywności podkreśliła, że takie inwestycje są ważne nie tylko dla rozwoju miasta, ale również są inwestycją w zdrowie mieszkańców.
Ostatnia inwestycja jest z kolei inwestycją, która pokazuje, że warto współpracować lokalnie, bo to jest inwestycja, która jest realizowana przez pana burmistrza we współpracy z lokalną grupą działania Białe Ługi, a więc taka także ich inicjatywa oddolna, inwestycja, która została wsparta ze środków unijnych, którymi dysponuje samorząd województwa świętokrzyskiego z programu rozwoju obszarów wiejskich. I co bardzo mnie cieszy, to jest inwestycja w infrastrukturę sportową, to jest strefa, to jest plac zabaw, strefa aktywności w Staszowie, która powstała w pobliżu placu zabaw, a więc także inwestycja w zdrowie mieszkańców, bo sport to zdrowie.
Ta inwestycja została wsparta środkami finansowymi z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich. O dodatkowych możliwościach dofinansowania inwestycji istotnych dla społeczności Staszowa poinformował wicemarszałek województwa świętokrzyskiego Marek Jońca.
Cieszy ogromnie, że jest możliwość poprzez lokalne grupy działania otrzymać środki i inwestować w takie właśnie potrzebne działania jak połączenie rekreacji, sportu, wypoczynku, również i tutaj strefa aktywności przy szkole podstawowej. W tym roku dodatkowo od naszego rządu otrzymaliśmy ponad 10 milionów euro właśnie z przeznaczeniem na działalność i dofinansowanie lokalnych grup działania.
W trakcie oficjalnego otwarcia burmistrz Leszek Kopeć wyraził nadzieję na to, że nowo otwarta strefa aktywności będzie cieszyć się popularnością wśród najmłodszych mieszkańców Staszowa.
Mamy tam kręgielnię, mamy tam labirynt, mamy tam szachy, mamy tam Minigolfa. Także taka strefa ciekawa. Nie ma coś takiego jeszcze na terenie Staszowa na pewno. Mam nadzieję, że po dzisiejszym otwarciu dzieciaki to będą oblegać aktywnie. Tym bardziej, że tam jest jakby to centrum, w ogóle centrum sportu, bo mamy ośrodek sportu, przy którym znajdują się, przypomnę, boiska do piłki plażowej, siatkowej, siłownia, boisko wielofunkcyjne. No i teraz ten właśnie, o którym wspominała pani minister, wspominaliśmy my, kolejny kort, który wymagał remontu, który jest zamknięty w tej chwili. Także to jakby te etapy zamkną nam cały ten obszar, jeśli chodzi o halę OSIR, jeśli chodzi o szkołę numer 3. No w przyszłości gdzieś tam jeszcze w planach jest miasteczko rowerowe, ale to pomalutku.
Tuż obok nowego miejsca na mapie rekreacyjnych i sportowych spotkań mieszkańców Staszowa niebawem remontu doczeka się również kort tenisowy, na który gmina otrzymała wsparcie z programu Sportowa Polska w wysokości blisko 600 tysięcy złotych. To kolejne środki, jakie gmina Staszów otrzymała na modernizację obiektów sportowych z Ministerstwa Sportu.
To jest kolejne dofinansowanie, które popłynie z mojego ministerstwa na obiekty sportowe w Staszowie, bo tutaj rzeczywiście pan burmistrz i pani burmistrz mają się czym pochwalić. Naprawdę inwestują w sposób bardzo znaczący w infrastrukturę sportową i za to chciałam im bardzo serdecznie podziękować.
Dla telewizji STV Katarzyna Kaszluga.